Aplikacje dozujące, takie jak nakładanie uszczelniaczy, klejów, materiałów uszczelniających czy powłok chroniących przed wilgocią, wymagają precyzyjnego sterowania prędkością oraz trajektorią ruchu, a także dokładnej kontroli objętości za pomocą pomp dozujących. Kluczowe w tym procesie jest zachowanie powtarzalności i dokładności, aby zapewnić wysoką jakość i niezawodność produktu końcowego. W procesie można wykorzystać obsługę G-Code, co umożliwia łatwe programowanie złożonych ścieżek dozowania na podstawie danych C A D C A M. Dodatkowo możliwe jest zintegrowanie systemów kontroli jakości już na etapie aplikacji, na przykład poprzez wizyjne sprawdzanie poprawności nałożenia materiału. Robot U R dziesięć E doskonale sprawdza się przy realizacji nawet najbardziej wymagających zadań dozowania. Model U R pięć E jest idealny do mniejszych komponentów, natomiast U R dwadzieścia oferuje odpowiednią wydajność i zasięg przy większych częściach i bardziej rozbudowanych procesach.